W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, rozpoczynamy Wielki Post. I w tym wstępnym kazaniu na rozpoczęcie Wielkiego Postu chciałbym przypomnieć, jakie miejsce zajmuje zadośćuczynienie w życiu chrześcijanina. Każdy z nas ma na sumieniu bowiem grzechy. Jeden taki, drugi inny, jeden wielki, drugi mały. Ale jakaż to różnica, skoro każdy grzech jest niewyobrażalną obrazą Pana Boga. I choćby ktoś tylko jeden grzech popełnił w życiu, to przecież wiemy, że za ten jeden grzech ciężki i tak Chrystus, Pan nasz, musiałby śmierć ponieść. Choćby to tylko jeden grzech na świecie. Ale ktoś powie, no jakie zadośćuczynienie? Czyż Chrystus nie poniósł śmierci i męki swojej za nasze grzechy? Czyż nie zadośćuczynił? Po cóż my więcej mamy zadośćuczynić? Czyż tamto nie wystarczyło? Czyż nie wystarczy wierzyć, jak mówią protestanci, że Chrystus umarł za mnie i zmartwychwstał, więc jestem już odkupiony? Prawda katolicka uczy nas, moi drodzy, że Chrystus Pan wziął na siebie główny ciężar naszego odkupienia. Bo choćby ktoś ciało swoje na spalenie wystawił, na wolnym ogniu, to i tak za jeden grzech ciężki nie byłby w stanie odpokutować. A cóż dopiero za bezmiar grzechów całego życia. Chrystus Pan mógł, bo był człowiekiem doskonałym. Natomiast jak uczy nas święty Paweł, który miał poznanie rzeczy Bożych i tajemnic odkupienia rodzaju ludzkiego daleko większe niż my, bo sam był pochwycony do trzeciego nieba. Mówi, że każdy chrześcijanin winien brać udział w tym zadośćuczynieniu Chrystusa, dopełniać braki męki Jezusowej. To znaczy mieć tym swój mały promil udziału w tym zadośćuczynieniu. I choć niezmiernie mały w stosunku do męki Chrystusowej, niemniej jednak jest konieczny.
I nie jest tak, że wystarczy wierzyć, bo sama wiara nie zdoła nas zbawić. Apostoł Paweł mówi, że choćbyś wiara twoja była taka, żebyś mógł góry przenosić, a miłości ofiarnej byś nie miał, nic ci to nie pomoże. Bo wiara bez uczynków jest martwa. Wiara w zadośćuczynienie Chrystusa bez zadośćuczynienia jest martwa. Nic nie pomoże. Coroczne suche dni, a zwłaszcza Wielki Post, to jest czas do zadośćuczynienia za swoje grzechy, do wzięcia na swoje barki tej maleńkiej cząstki tego wysiłku, który Chrystus Pan poniósł na krzyż. Dopełnienia braki tej męki. A jeśli ktoś bowiem nie będzie pokutował, marnie zginie. Czyż Matka Boża za każdym razem, kiedy przychodzi na ziemię, kiedy przychodziła na ziemię, nie mówiła pokuty, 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 nawracajcie się. Potrzeba zadośćuczynienia jej boskiego sercu. No jeśli tak, to gdzież ona jest w waszym życiu? Gdzie jest myśl, że ja muszę zadośćuczynić? Gdzie jest myśl o pokucie? Nie o sakramencie pokuty w momencie, kiedy przychodzimy i robimy rachunek sumienia przed spowiedzią, a potem jakąś małą rzecz, to kapłan naznaczy za pokutę kompletnie niewspółmierną do twoich grzechów ci wyznaczy. A gdzie pozostałe dni? Na co dzień nie myślimy o tym. Ale Kościół, doskonały pedagog, wiedzie nas przez rok liturgiczny, gdzie są właśnie okresy pokuty. Są suche dni, a zwłaszcza Wielki Post. Czas wielkiej pokuty i czas zadośćuczynienia za popełnione grzechy. I jeżeli wołamy, tak dzisiaj będziemy to słyszeć w tych antyfonach, odpuść, Panie, i przebacz ludowi swemu. Parce Domine, parce populos tuo. A jeżeli palcem nie chcemy tknąć i pomóc i przebłagać Boży Majestat obrażony, to jakże ma przyjść to odpuszczenie grzechu?
Moi drodzy, no nieraz już słyszycie, i z tego miejsca, i od innych, że nadchodzi czas wielkiej próby, kiedy ostygnie miłość wielu, a innych będzie wypróbowana. I nie chełpmy się tym, że żyjemy w mieście, które nazywamy jest miastem miłosierdzia. Bo czy będzie ono miastem miłosierdzia tylko dlatego, że sami je tak nazwiemy? Czy to nie zakrawa na pychę? Czy to nie usypia naszej czujności? Ja jestem bezpieczny, bo to jest miasto miłosierdzia. Czyli nic nie muszę robić, bo to jest miasto miłosierdzia. Żydzi nie wierzyli, że Jeruzalem, święte miasto, może być zniszczone, obrócone w ruinę kompletną. Mimo że to już się zdarzyło nieraz. Jednak w roku 70 było zburzone kompletnie, a prawie milion ich była wymordowana. Milion ludzi w jednym miejscu. Wiecie, ile to jest milion ludzi wymordować mieczem? A za co? Za grzechy. Bo nie było nikogo, albo było ich zbyt mało, tych, którzy chcieli pokutować. A reszta dufnie wierzyła, że święte miasto nie może być zniszczone, bo jest miastem wielkiego Boga, w którym jest jedyna świątynia. A za co może spaść kara na nasze miasto? A za in vitro. Za te trzy kliniki, które tutaj działają. W tym mieście się zaczęło. Mówiłem wam chyba już jakiś czas temu, że dowiedziałem się od egzorcysty łomżyńskiego, że kiedy wypędzał diabła, ten krzyczał i mówi, że susza zeszłoroczna jest karą za przyjęcie ustawy in vitro przez poprzedni rząd. I że to on sprawił. I dwakroć się to zdarzyło mu w czasie, kiedy wypędzał demony. A jeszcze dowiedziałem się o nielegalnych aborcjach w naszych szpitalach. A więc jest za co Pana Boga przebłagać. Bo ile mi wiadomo, to nic w tej mierze się nie robi. A więc, moi drodzy, nie bądźmy tacy pewni. Bo jeżeli zabraknie tych, którzy chcą zadośćuczynić za ten grzech, w majestacie prawa czyniony, to Pan Bóg może ukarać to miasto.
Dzisiaj jest rok miłosierdzia, odbyliśmy małą pielgrzymkę, to jest z klerykiem Michałem do katedry i minęliśmy po drodze meczet na Hetmańskiej. To zły znak. Już są meczety budowane w naszym mieście. Moi drodzy, zaczynamy Wielki Post. I wszystkich zachęcam do umartwienia. Umartwienia swojego ciała. Do wyrzeczeń i umartwień. Od dzieci aż po starców. Tak usłyszymy dzisiaj w księdze proroka Joela. Czyli to tylko tak jest napisane? Żebyśmy sobie tak posłuchali tylko? Albo że to tylko tak dawno temu prorok wzywał do pokuty, a dzisiaj to już tak nie obowiązuje? Wszyscy mają ponieść ciężar pokuty i postu. Wiadomo, że małe dzieci w inny sposób, starcy w inny, a ludzie w sile wieku inny. Więc zachęcam, moi drodzy, wszystkich między rokiem 21 a 65 do powstrzymania się od pokarmów mięsnych przez cały Wielki Post. Dawniej się mówiło, post nie umorzy, jałmużna nie zuboży. Albo przynajmniej w środy, piątki i soboty. Już wersja łagodniejsza. Zwłaszcza panów proszę, aby się powstrzymali w tym czasie od komputera, internetu i gier. To bardzo trudne wyrzeczenie na Wielki Post. Ale myślę, że to jest wysiłek, na który warto się zdobyć. Zachęcam do większej gorliwości modlitewnej, do chętnego powzięcia postanowień, zwiększonego wysiłku modlitewnego, zwłaszcza różańcowego, do częstszego brania udziału we mszy świętej, do umartwienia zmysłów i odmawienia sobie rzeczy przyjemnych, bo przez zmysły nie wiedzie droga do poznawania duchowego. O tym powiem jeszcze innym razem. A Bóg jest duchem doskonałym. Bardzo proszę, aby jeść mniej i skromniej. To myślę, że Panie domu o to zadbają, aby rzeczywiście odbił się na całej rodzinie ten święty czas 40 dni Wielkiego Postu. Bo inaczej, moi drodzy, gdy czytamy tę piękną rację dzisiaj, to one przez cały Wielki Post będą się powtarzać. Panie, powstrzymaj, podtrzymaj nas w tym poszczeniu. Daj nam siłę, abyśmy wytrzymali do końca. To jeżeli ktoś powstrzymuje się od cukierków, to jest to śmieszne.
Inaczej nie będziemy brać udziału w przebaczeniu. A przecież czytamy w tych modlitwach: Wszechmogący wieczny Boże, który udzieliłeś przebaczenia Niniwitom, pokutującym w popiele i włosienicy. Daj nam ich tak naśladować, abyś i nam przebaczył. W popiele i włosienicy. Od najstarszego i króla począwszy po ostatniego. Tak pokutowali Niniwici i Pan Bóg oszczędził ich miasto. Śpiewamy w antyfonach: odmieńmy sposób życia, pokutujmy w popiele i włosienicy, pośćmy i płaczmy przed Panem, gdyż Bóg nasz jest pełen miłosierdzia i gotów odpuścić nam nasze grzechy. Daj się, Panie, przebłagać postem i modłami. Mogę tak przeczytać wszystkie 5 tych modlitw. Zachęcam to, jeśli ktoś ma mszalik, aby sam to zrobił. I niech zastanowi się, co jest tam napisane expressis verbis. Czy to jest mowa o duchowym umartwieniu, czy o praktycznym umartwieniu. My jesteśmy duchowi i cieleśni. Można umartwiać ducha, ale nie wolno zapominać o umartwianiu ciała. Bo większość naszych grzechów to są grzechy, którymi grzeszymy poprzez ciało i zmysły. Poprzez ducha też. Jego też można umartwiać. Na przykład jak sobie odmawiam internetu, to sobie mogę odmówić pewnej intelektualnej rozrywki, zakładając, że godziwe rzeczy czytam albo oglądam. To jest umartwienie intelektu. Ponieważ nawet jeżeli ty nie grzeszysz, to wielu grzeszy w ten sposób i warto za nich to ofiarować. A nie tylko oni to zyskają, nie tylko Pan Bóg będzie uradowany, ale i na pewno zyska rodzina. Dlatego proszę i błagam i zaklinam was, niech ten post tegoroczny, zwłaszcza w przededniu wielkich wydarzeń, niekoniecznie miłych, które mogą się wydarzyć w czasie najbliższym i w tym roku, a przecież Wielki Post jest tylko raz w tym roku, więcej go już nie będzie. Aby te 40 dni u początku, po pierwszym kwartale tego roku było czasem rzeczywistej pokuty. Aby Pan Bóg nas ocalił, tak jak ocalił Niniwitów. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.